Witam Państwa serdecznie na mojej drugiej części programu. Przypominam Państwu, że możecie mnie oglądać zarówno na portalu WrozbyOnline, tak jak i Arkana Magii. Drodzy Państwo, przypominam Państwu o możliwości wysyłania do mnie SMS-ów. Jeżeli chcecie pozostać Państwo anonimowi, proszę byście na początku każdego SMS-a pisali do mnie słówko anonim, wtedy ja będę wiedziała, że chcecie tutaj Państwo uzyskać odpowiedź anonimowo. Przypominam oczywiście, że czym konkretniej zadacie Państwo pytanie, tym konkretniejszą odpowiedź ode mnie uzyskacie. Możecie Państwo również do mnie tutaj dzwonić, możecie Państwo pisać czaty. Przypominam również o tym, że na wszystkie maile, wiadomości gdzieś tutaj odpowiadam po programie. Oczywiście, jeżeli napiszecie jakieś krótkie wiadomości w trakcie programu, ja je staram się odczytywać, staram się na bieżąco na nie gdzieś tutaj odpowiadać, tylko przypominam Państwu, że krótkie wiadomości służą do tego, byście się ze mną umawiali, tak? To nie jest na zasadzie tutaj jakichś takich rozmów. Dobrze, drodzy Państwo, ja już tutaj przechodzę do Waszych SMS-ków. I tak, mamy tutaj SMS od Pani Patrycji. Czy między mną a Panem odnowi się kontakt i kiedyś? Czy los znów nas połączy? Proszę o pomoc. Ok, już tutaj zerkniemy, jak to wygląda między Wami. Już tutaj sprawdzamy, jak to będzie wyglądało. Dobrze, Pani pyta, czy odnowi się kontakt i kiedy. To na początek zerkniemy, czy jest możliwość tutaj odnowienia między Wami kontaktu. Jeżeli tak, to kiedy oczywiście. Dobrze, zerknijmy. Czy uda Wam się odnowić ze sobą kontakt. Kontakt się uda Wam odnowić i generalnie tak na dobrą sprawę to nic nie stoi na przeszkodzie do tego, by się tutaj ten kontakt udało Wam odnowić. Natomiast co mi się tutaj pokazuje na pewno? Generalnie jeżeli chciałaby Pani tutaj, żeby ten kontakt w miarę szybko się odnowił, to ewidentnie tutaj pokazuje się, że musiałaby Pani wyjść w stosunku tutaj do Pana z inicjatywą. Bo generalnie tutaj na dzień dzisiejszy to on ma gdzieś tam Panią w głowie, natomiast nie jest jeszcze gdzieś tutaj tak w 100% pewny, Czy Pani by chciała z nim tutaj ten kontakt odnowić? On bardzo fajnie, miło wspomina tą Waszą relację, która gdzieś tutaj już kiedyś była, więc to jest na pewno gdzieś tutaj dla niego bardzo ważne i bardzo istotne. Natomiast tak, z całą pewnością będzie to dla Pani czymś takim fajnym, będzie to dla Pani czymś takim miłym, zdecydowanie gdzieś tutaj doprowadzi do tego, że ta relacja będzie mogła tutaj, że tak powiem, się reaktywować i odżyć. Dobrze, i Pani tutaj zadaje drugi człon pytania, tak? Czy los znowu nas połączy? Już tutaj zerkniemy, czy uda się Wam jeszcze gdzieś tutaj coś razem wspólnie przeżyć. Już tutaj Pani sprawdzam, czy los znowu Was połączy. To znaczy, ja Pani powiem tak, w momencie, kiedy Wy ze sobą tutaj odnowicie kontakt, to ok, jest możliwość tutaj na wrócenia do wspólnej relacji. Natomiast jeżeli chciałaby Pani z nim tutaj na nowo stworzyć związek, to ja niestety nie widzę takiej możliwości. Jesteście już, że tak powiem, na innym etapie. On tutaj gdzieś tam myśli bardziej o koleżeństwie, jeżeli chodzi o to. Fajnie, było miło między Wami, jeżeli chodzi o związkowe sytuacje. Natomiast na tą chwilę nie da się już tego niestety posklejać. Ja tutaj życzę Pani wszystkiego, co najlepsze i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dobrze, tutaj mamy kolejny anonim. Pyta Pani Dorota. Ostatnio czuję zainteresowanie pewnego pana. Ma na imię, jest blondynem, daty urodzenia nie znam. Czy dobrze mi się wydaje? Co on myśli o mnie? Pozdrawiam. Również serdecznie pozdrawiam. Już tutaj sprawdzimy, jak to wygląda. Czy rzeczywiście gdzieś tam pan jest zainteresowany, czy pan tutaj zainteresowany nie jest. Dobrze, już tutaj pani sprawdzam, czy rzeczywiście pan jest zainteresowany. Już tutaj zerkniemy, jak on rzeczywiście gdzieś tam do pani podchodzi. To znaczy tak, na pewno jest panią zainteresowany i na pewno jemu się pani podoba. Tylko co mi się pokazuje tutaj od razu przy nim? Jest to typ faceta takiego troszeczkę nieśmiałego i on by chciał, żeby pani gdzieś tam wykazała troszeczkę więcej inicjatywy w jego kierunku. Więc jeżeli chciałaby pani z nim nawiązać gdzieś tam jakąś bliższą relację, chciałaby pani, żeby między wami się gdzieś tutaj cokolwiek zadziało, dobrze by było, nie wiem, czy to się uśmiechnąć do niego gdzieś tutaj, czy pokazać mu, że rzeczywiście gdzieś tam może pójść o krok dalej, dlatego że on na chwilę obecną ma taki mętlik w głowie, czy jeżeli przypadkiem gdzieś tutaj nie pójdzie za bardzo z takimi propozycjami w stosunku do pani do przodu, to czy rzeczywiście gdzieś tutaj będzie pani chciała wejść z nim w taką relację gdzieś tutaj głębszą, na dłużej, fajniejszą.
Kolejna sprawa. Pokazuje mi się tutaj ewidentnie też to, że między Wami ta relacja wcale się tak krótko nie będzie rozwijała. Ona tutaj powoli, powoli będzie się rozwijała. Natomiast co myślę o Pani? Generalnie Pani daje mu takie poczucie bezpieczeństwa i to się pokazuje tutaj takie przede wszystkim. Dobrze się czuje w Pani towarzystwie, bardzo dobrze mu się z Panią rozmawia. Natomiast generalnie też uważa, że gdzieś tutaj Pani troszeczkę ma nieporegulowane sprawy z przeszłością i on tak jakby miał wrażenie, że jeszcze ktoś w Pani życiu jest tutaj obecny, co na pewno go gdzieś tutaj onieśmiela, jeżeli chodzi o tworzenie relacji takiej gdzieś tutaj na dłużej. Natomiast jak dostanie przyzwolenie tylko i wyłącznie, to rzeczywiście będzie chciał pójść dalej. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego dobrego. Dobrze, drodzy Państwo, ja tutaj przechodzę do Państwa kolejnych SMS-ków. Tutaj mamy kolejny SMS, który dostałam w połowie. Dobrze. A tutaj tylko... Dobra, okej. Nie wiem, czy Pani tutaj jeszcze, Pani Edyta pyta. Kiedy znajdę pracę, jak potoczy się znajomość z Panem, czy jest szansa na związek? Tylko że tutaj się, w sumie nie wiem, czy Pani jeszcze chciała coś do tego dopisać, bo po imieniu dacie jest brak fragmentu, więc nie mam pojęcia, czy tam coś jeszcze powinno być, czy może głupia kropka się nie dopisała, bo czasami tak z tymi SMS-ami bywa. Dobrze, już tutaj Panią sobie policzę i zerkniemy, jak to wygląda. Dobrze. Dobrze. I już tutaj Pani sprawdzam. Pani pyta na początek, kiedy Pani się uda znaleźć pracę. Jeżeli chodzi tutaj o znalezienie pracy, to generalnie się pokazuje do miesiąca czasu, ale to nie jest za miesiąc czasu, że Pani znajdzie tą pracę, tylko jest to do miesiąca. Co się pokazuje tutaj na pewno pomocnicze dla Pani. Praca na pewno będzie oddalona od Pani miejsca zamieszkania, bo będzie tutaj ewidentnie się pokazuje powiązana z dojazdami. Szefem będzie mężczyzna, co tutaj się kolejne takie dosyć istotne i dosyć ważne pokazuje i z całą pewnością będzie to praca która na początku gdzieś tutaj może dawać takie Pani pieniądze, z których nie do końca będzie Pani usatysfakcjonowana tak w 100%. Nie ma tutaj takich profitów z tego wszystkiego, jak Pani by sobie tego życzyła. Natomiast proszę się tym nie zrażać, bo w perspektywie czasu dosyć szybko będzie Pani tam awansowała i pokazują się coraz to większe pieniążki przy Pani. I Pani tutaj pyta o znajomość z Panem, czy jest szansa na związek. Już tutaj Pani sprawdzam, czy jest szansa na związek. Już tutaj zerkniemy, co tam dalej będzie gdzieś tutaj między Wami, jakie macie do siebie podejście. To znaczy, ja Pani powiem tak, znajomość się pokazuje taka na zasadzie troszeczkę tutaj rozwojowej. Częste spotkania się tutaj pokazują, fajne rozmowy między Wami i generalnie jest bardzo fajnie pokazane między Wami takie dość silne przyciąganie tutaj w tych kartach, więc rzeczywiście gdzieś tam to będzie na zasadzie takiej, że ewidentnie tutaj będziecie chcieli ze sobą wejść w taką bliższą relację, będziecie chcieli gdzieś tutaj troszeczkę ze sobą pobyć, będziecie troszeczkę się ze sobą potrafili tutaj dopasować, jeżeli <laughs> chodzi o różnego typu rozmowy, zainteresowania wspólne i rzeczywiście gdzieś tutaj Pan jest w to zaangażowany. Tak jak najbardziej się pokazuje, że macie możliwość na stworzenie ze sobą związku. Mało tego, pokazuje się, że nawet nie byłby to związek gdzieś tam na jakiś krótki czas, tylko ewidentnie się tutaj pokazuje, że byłby to związek przyszłościowy, w którym znalazłaby Pani, ewidentnie się pokazuje takie spełnienie, radość, zadowolenie. Byłoby w tym wszystkim coś, co rzeczywiście gdzieś tam Panią tak napędza do życia, coś, co rzeczywiście daje tutaj taką większą pewność, daje tutaj to, że chce się funkcjonować tutaj w danej relacji, chce się dążyć do niej. Kolejna sprawa, pokazuje się, że rzeczywiście gdzieś tutaj Pani potrafiłaby się spełnić przy tym mężczyźnie, więc to nie byłaby w żadnym wypadku gdzieś tutaj taka znajomość na chwileczkę, tylko zdecydowanie pokazuje się, że byłaby to znajomość taka na dłużej, wręcz dająca Pani takie stabilność emocjonalną, duchową, więź z tym partnerem, więc zdecydowanie gdzieś tutaj odnalazłaby Pani troszeczkę też siebie Rozmowy między Wami będą też takie dosyć konstruktywne teraz. Pan w ogóle jest chętny poznania Pani. Widać, że niejednokrotnie chciałby wiedzieć, co rzeczywiście gdzieś tutaj u Pani się dzieje, jak wygląda różnego typu tutaj sprawy. Jest jak najbardziej nastawiony na to, by się ta znajomość gdzieś tutaj rozwijała. Jak najbardziej się pokazuje tutaj z tego wszystkiego związek i związek ewidentnie, jeżeli pozwoliłaby sobie Pani na wejście na długi czas, nawet jest możliwość tutaj w przyszłości właśnie z tym człowiekiem założenia rodziny. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Dobrze, tutaj mamy kolejne pytanie. Pyta Pani, która już dzisiaj pytała, prosi tutaj o układ partnerski i czy to dziecko w drodze jest z byłą żoną, czy z inną. Ok. Dobrze, na początek zobaczmy to dziecko, bo tutaj ten związek partnerski jest dłuższym rozkładem, więc już tutaj Pani sprawdzam, czy to dziecko jest z byłą żoną, czy z kimś innym. Już to Pani sprawdzam, z kim jest to dziecko, które jest na chwilę obecną w drodze. To znaczy tak, jeżeli chodzi tutaj ewidentnie o to, z kim jest gdzieś tutaj to dziecko w drodze, to pokazuje mi się, że jest to nie właśnie z żoną, tylko z inną kobietą. Więc tutaj ewidentnie jest ktoś inny. U niego był gdzieś tutaj po drodze w tym wszystkim. Dobrze, i Pani prosi o układ partnerski. Już sprawdzam. Tutaj Pani. Przepraszam, bo mi tutaj telefon coś sfiksował, <laughs> muszę wyłączyć. Co chwilę się świeci, już po prostu do szału idzie to doprowadzić. Najmocniej Państwa przepraszam, ale to strasznie mnie irytuje, że właśnie tutaj jest taka sytuacja. I już tutaj do Pani wracam. Dobrze, jeszcze raz przepraszam najmocniej i już tutaj wracam do Pani układu partnerskiego. Jak to wygląda tutaj między Wami? To znaczy, ja Pani powiem tak, generalnie na chwilę obecną to Wy macie tutaj takie dosyć kryzysowe te momenty i te chwile. Przede wszystkim się pokazuje, że Pan troszeczkę tutaj manipuluje, oszukuje i nie jest w 100% z Panią szczery, ale tutaj już nie chodzi mi o liczebność dzieci, czy tutaj tego typu spraw, tylko generalnie on bardzo by chciał związku na jego regułach, tylko ten związek na jego regułach odbiega Bym powiedziała tutaj troszeczkę od tego, czego Pani oczekuje od mężczyzny, czego Pani oczekuje w związku, czego Pani by chciała, żeby gdzieś tutaj między Wami było takie bliższe, fajniejsze i lepsze. Dlatego tutaj troszeczkę czasu gdzieś tam może upłynąć, zanim Wy będziecie w stanie gdzieś tam stworzyć ze sobą coś poważniejszego. Przede wszystkim dlatego, że Pani to nie jest typ faceta, z którym można cokolwiek łagodnie gdzieś tutaj załatwić. Ewidentnie, jeżeli o niego chodzi, pokazuje się, że jego troszeczkę trzeba w głowę powiedzieć mu, kurczę, facet, ja chcę tego i tego, tego potrzebuję i tak ma wyglądać ta relacja. Bo tutaj ewidentnie on troszeczkę tak balansuje na różnego typu gdzieś tutaj tych tutaj waszych relacji. Natomiast tak, pokazuje się, że rzeczywiście będzie to znajomość długotrwała. Kryzys macie, kryzys macie i kryzys macie naprawdę taki silny, natomiast jesteście w stanie się bardzo ze sobą tutaj dotrzeć. Pani to spowoduje, pomimo tego, że Pani w tym momencie już ma go dosyć. Pomimo tego, że czuje Pani się tak, że nosi Pani cały ciężar i całą odpowiedzialność na sobie, no to ewidentnie się pokazuje, że rzeczywiście gdzieś tutaj Pani te sprawy wyprostuje i będziecie w stanie rzeczywiście gdzieś tutaj do siebie tak wrócić bardziej normalnie, bardziej fajnie i bardziej miło. Ewidentnie tutaj jest ten związek, jeszcze raz powtarzam, do dotarcia się. Dobrze, ja oczywiście życzę Pani wszystkiego, co najlepsze i pozdrawiam serdecznie. Dobrze, tutaj mamy kolejny SMS. Pani Teresa, która już też dzisiaj pytała. Proszę zobaczyć, czy będę zadowolona, jeżeli skorzystam z porady dietetyczki i jak ułożą się sprawy zdrowotne. Dobrze, najpierw zobaczymy tą dietetyczkę, czy będzie Pani zadowolona, kiedy skorzysta z Pani z porady dietetyczki. Już tutaj zerkniemy. To znaczy, ja Pani powiem tak, dietetyczka, że tak powiem, gdzieś tutaj poprowadzi Panią w dobrym kierunku. Natomiast tutaj domyślam się, że chodzi Pani o to, żeby Pani schudła, więc na pewno jest tu praca pokazana nad tym i jest tutaj jeszcze wysiłek fizyczny, więc okej, fajna dietka, dobry pomysł, ale jeszcze gdzieś tutaj trzeba będzie się poruszać. Natomiast tak, jak najbardziej jest tu pokazane to dosyć dobrze. Co karty radzą? Ma to być osoba, która jest z polecenia, czyli osoby, które już gdzieś tutaj do niej chodzą, czy to, nie wiem, wpisać gdzieś sobie i poczytać opinię na jej temat, czy generalnie tutaj popytać jakichś znajomych, bo ktoś akurat korzystał i powie, ta pani jest super, ja byłam, ja sprawdziłam i mi to gdzieś tam dobrze wyszło. Na tej zasadzie. Natomiast ewidentnie to będzie strzał w dziesiątkę dla pani, będzie pani z tego bardzo zadowolona. Dobrze, i Pani pyta, jak ułożą się Pani sprawy zdrowotne. Już tutaj sprawdzam, jak ułożą się Pani sprawy zdrowotne.
Dzisiaj to już mi karty skaczą, że tak powiem, przogrzane. Dobrze, już tak zerkniemy tutaj, jak ułożą się Pani sprawy zdrowotne. To znaczy ja Pani powiem tak, tutaj trochę jest Pani rozregulowana hormonalnie i te hormony to mi u Pani tak skaczą w górę, w dół i ewidentnie tutaj jest z nimi taki troszeczkę poważniejszy problem. Natomiast więcej dolegliwości zdrowotnych ja tutaj przy Pani nie widzę, więc nie jest źle. Pozdrawiam serdecznie. Dobrze, i tutaj idziemy do kolejnych Państwa SMS-ków. Anonim. Czy otrzymam pracę na uczelni na miejscu? Jakie są szanse? Kiedy dostanę odpowiedź? Kiedy znajdę dobrą pracę? Pyta Pani Gosia. Ok, już sobie tutaj Panią rozpisuję i zaraz zerkniemy. Ok, i już tutaj sprawdzam, czy otrzyma Pani pracę na uczelni na miejscu na początek. O, ja niestety nie widzę tutaj tej pracy. Odpowiedź dostanie Pani do tygodnia czasu, ale niestety ja nie widzę, żeby tutaj się udało z nimi podpisać umowę. I Pani tutaj pyta, kiedy dostanie Pani dobrą pracę. Już tutaj Pani sprawdzam, kiedy się uda Pani dostać dobrą pracę. To znaczy tak, jeżeli chodzi tutaj o znalezienie tej dobrej pracy, to jest chwila, moment, bo do 3 tygodni Pani dostanie ofertę od mężczyzny starszego od siebie i to jest jakiś Pani znajomy. On tutaj ewidentnie pokazuje mi się, jakby Pani gdzieś tam tą pracę załatwił, miał tutaj gdzieś tam Pani w tym wszystkim pomóc. Zdecydowanie będzie to praca dla Pani taka powiązana i z tym, czego Pani by oczekiwała, czy generalnie tutaj z tym, na czym Pani gdzieś tutaj najbardziej zależy, ale ewidentnie się pokazuje, że będzie Pani tutaj z tego zajęcia bardzo zadowolona, będzie Pani gdzieś tam miała taką większą satysfakcję. Pieniądze będą lepsze od tej pracy, w której Pani już na dzień dzisiejszy gdzieś tam szuka tutaj tej możliwości, żeby właśnie gdzieś tam rozpocząć. Mało tego, pokazuje się tutaj ewidentnie taka sytuacja dosyć fajna, jeżeli chodzi o Panią, bo tutaj ta praca, która teraz się pojawi, otworzy przed Panią tak jakby nowe możliwości, nowe drogi. Mało tego, Pokazuje się tutaj ewidentnie, że będzie Pani tam wypuszczana na jakieś kursy, szkolenia. Cały czas się będzie coś działo, ale będzie ta praca podnosiła Pani kwalifikacje, to gdyby tak na przyszłość do CV wpisać. I mało tego, będzie Pani miała tutaj ewidentnie możliwości gdzieś tam awansowania w tej pracy, większych zarobków, więc tutaj jak najbardziej, ja nawet bym nie brała tutaj tej pracy, która na chwilę obecną gdzieś tam Pani się nad nią zastanawia, <laughs> jakby co. I tutaj zdecydowanie, zdecydowanie będzie to na pewno gdzieś tutaj dobre. Dobrze, ja tutaj już życzę oczywiście wszystkiego co najlepsze dla Pani, jak najszybszej tej pracy i przechodzę do kolejnych. Dobrze, to fajne pytanie. Kiedy poznam partnera docelowego i gdzie? Pyta Pani Gosia. <laughs> Bardzo konkretnie, już sprawdzamy, kiedy i gdzie. Już tutaj sobie tylko Panią na szybciutko rozpiszę i zaraz zerkniemy, kiedy i gdzie się uda Pani poznać tego partnera docelowego. I już tutaj sprawdzimy sobie, tak. Silna osobowość bardzo. Już tutaj zerkniemy, kiedy i gdzie uda się Pani poznać partnera docelowego. To znaczy, ja Pani powiem, że teraz generalnie może i tutaj nie być nikogo takiego poważniejszego przy Pani, natomiast tak, co mi się tutaj pokazuje ewidentnie. Będzie dwóch mężczyzn. Jeden mężczyzna będzie facetem, którego pozna Pani poprzez znajomych i będzie bardzo zabiegał o to, żeby stworzyć z Panią taki związek na dłużej i będzie chciał tutaj wejść z Panią w taką relację na długo, długo nic, ale generalnie tutaj pojawi się jeszcze jeden mężczyzna. Ten drugi mężczyzna zaczepi gdzieś Panią w podróży i tutaj między tymi panami będzie Pani wybierała. Kto będzie Pani partnerem docelowym? Facet starszy do 5 lat od Pani. Ciemny facet mi się tutaj przy Pani pokazuje. Natomiast do 3 lat ma Pani kartę ślubną i generalnie tutaj założenie już takiej bardziej stabilnej rodziny, tworzenie tutaj z tym kimś takiej przyszłości, zdecydowanie Pani będzie tutaj o wiele bardziej szczęśliwa niż do tej pory. Pozdrawiam serdecznie. Dobrze, i tutaj już przechodzę do Państwa kolejnych SMS-ków. Pyta Pani Krystyna. A jak zmiany restrukturyzacyjne w mojej pracy będą się miały do mojej osoby i czy i kiedy poznam jeszcze mężczyznę na dalszą drogę życia? Jestem wdową. Ok, już tutaj Panią sobie rozpiszę i zaraz zerkniemy na Pani pytanka.
Dobrze, i już tutaj sobie Panią sprawdzam, kiedy i gdzie się Pani uda poznać takiego. Dobrze, i już tutaj sprawdzam. Na początek zerknijmy, jak tutaj te zmiany w pracy będą się miały do Pani osoby. To znaczy tak, jeżeli chodzi tutaj o zmiany tutaj w pracy, to tak na dobrą sprawę nijak się będą miały do Pani osoby. To znaczy tutaj może Pani zostać delegowana gdzieś tam na jakieś kursy, na jakieś tutaj szkolenia, bo się nauka przy Pani ewidentnie tutaj pokazuje, coś będą chcieli, żeby Pani się dokształciła. Natomiast w żadnym wypadku ja nie widzę tutaj takiej sytuacji, żeby to miało w jakikolwiek sposób na Panią tutaj negatywnie wpłynąć, żeby miała Pani być bardzo jakoś tam niezadowolona z tej pracy, czy żeby to gdzieś tam miało taki negatywny oddźwięk. Tutaj generalnie te zmiany tak jakby nie dotyczyły Pani, może na tej zasadzie. Dobrze, tutaj Pani jeszcze pyta, czy pozna Pani jeszcze mężczyznę, z którym uda się Pani stworzyć związek. I już tutaj Pani sprawdzam, czy uda się Pani poznać mężczyznę, z którym uda się Pani stworzyć związek. To znaczy tak, tutaj jak najbardziej się uda. Jeszcze Pani jeden ślub jest wpisany. To znaczy tak, tu pokazuje się taka sytuacja, że pozna Pani mężczyznę drogą internetową ewidentnie tutaj. Mężczyzna będzie mieszkał troszeczkę dalej od Pani, ale nie będzie to jakaś taka niepokojąca odległość, bo ewidentnie się tutaj pokazuje, że rzeczywiście gdzieś tam będziecie mogli się ze sobą troszeczkę i tutaj pospotykać, będziecie mieli ze sobą jakieś tak jakby lepsze tutaj kontakty. On będzie bardzo dążył tutaj do Pani, będzie bardzo gdzieś tutaj chciał takiej normalnej relacji, tyle że na początek będzie ta odległość. Dosyć szybko tutaj postanowicie na wejście tutaj ze sobą w taki związek. Znajomość się będzie rozwijała od jesieni do wiosny, na zasadzie tutaj właśnie gdzieś tam poznania, tworzenia, początku tworzenia ze sobą czegoś. Następnie tutaj Pan dosyć szybko Pani zaproponuje wspólne zamieszkanie, a także zaproponuje Pani to, byście mogli ze sobą stworzyć tutaj coś poważniejszego. Więc generalnie tutaj samotność w żadnym wypadku Pani nie grozi. Pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego.
Drodzy mili moi Państwo, ja w dniu dzisiejszym dziękuję Państwu za program. Przypominam Państwu, że codziennie jestem dla Was dostępna na portalu, tak samo jak i WrozbyOnline, Magia Przeznaczenia, czy też Arkana Magii. Gdzie wolicie pisać, gdzie wolicie dzwonić, to już jest Wasza tak naprawdę tutaj wybór, Wasza inicjatywa. Ja na każde telefony czekam, na każde czaty, na każde SMS-y, na każde maile. Z miłą chęcią Państwu pomagam, z miłą chęcią Państwu odpowiadam, wkładam w to całe swoje serce. Cieszę się z każdej Waszej wiadomości, no i przede wszystkim tutaj każdego traktuję indywidualnie, więc nikt się nie musi czuć, że jest jakoś tam hurtowo robiony. Skupiam się całą uwagą zawsze na jednej osobie. A w dniu dzisiejszym bardzo Państwu dziękuję za i tutaj sporą <laughs> liczbę SMS-ów, tutaj telefony Państwa. Zapraszam Państwa do dalszego kontaktu. Do zobaczenia za miesiąc. A jeżeli ktoś już by miał szybką ochotę ze mną porozmawiać, to zapraszam codziennie na portal. Jestem praktycznie każdego dnia dostępna. Wszystkiego dobrego i spokojnej nocy. Pozdrawiam.